Siemanko, siemanko, witajcie, tutaj Macias trzynaście dziewięćdziesiąt osiem i to jest taki pierwszy audiolog i przez, przedstawienie mojego kanału, a tak naprawdę to jest informacja o konkursie. Tak, usunąłem wszystkie swoje filmiki i w ogóle tak trochę ogarnąłem kanał, ale pewnie to, o czym chcecie usłyszeć, jest konkurs z Minecrafta. Musicie po prostu po tym, pod tym filmikiem napisać biorę udział, yy, subnąć kanał, no najlepiej, nie? I tak jeszcze, żebyście mieli większe szanse, wysłać mi link do obrazka na P W, jakie zrobiliście, na przykład mój nick, albo coś w ten deseń, albo Minecraft i mój nick. Może być to tło, albo nie wiem, jakiś yy, obrazek po prostu z moim nickiem i w ogóle. Yy, pracę można zgłaszać do hmm, czwartego. Czekajcie, bo mi coś zamuliło kompa, nie wiem co, ale myślmy, że nic się nie stało. Mamy czarny ekran, ale wszystko jest ok. LOL, co się dzieje? Komputerze, ogarnij się. No. Aha, schemat kolorów to tam nie jest tak źle. Yy, I tak, czyli to chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Także subskrybujcie, nie no, komentujcie, biorę udział. A, i jeszcze jedno, jeśli dobijemy do czterdziestu widzów, będziemy mieli y, super serwer dedykowany, myślę coś koło czterdziestu slotów, także żeby każdy widz mógł wbić. A jeśli dobijemy więcej, no to z czasem będzie więcej slotów, także pamiętajcie, co musicie zrobić. Zasubskrybować, skomentować, a żebyście mieli większe szanse, podeślijcie obrazek. Forma obrazka dowolna. Możecie narysować ręcznie, skser-, zeskanować to, wysłać, możecie zrobić to w programie. To zależy od was. Dzięki, na razie.